Okej, to elo z tej strony Lisa, to jest kolejny odcinek z drugi już z twenty minutes till dawn. No. I ogółem miała być dzisiaj inna gra, ale doszedłem do wniosku, że ej, są... O! Mi się wydaje, czy jest więcej postaci? Królika! Obrażenia od klątwy są równe dwieście procent twoich obrażeń pocisków. Nie no dobra, lecimy mm, po kolei, tak jak zresztą, chociaż w poprze-, nie, dawa-, dawajcie robimy... Kurde. Dobra, co mi tam? Bo sobie zadaję podwójne obrażenia. Oj, oj, oj. Aluj. Nie wiem. No, w sensie, nie wiem, no, no dobra, niech będzie. Um, tak, miał być odcinek z innej gry, aczkolwiek mm, doszedłem do wniosku, że w sumie nie chcę grać w, znaczy inaczej. Nie chcę robić serii z gry, w której... Poprawię sobie mikrofon chwilę. Okej. Powinno być lepiej. E, nie chcę robić serii z gry, której nie jestem pewien, że będę w nią grał, w sensie... Mm, w sumie... Moment. Jeszcze raz. Mm. Okej. E, czemu jeszcze raz? Bo chcę zrobić... Czekaj, czy ja... Ale nie, ja tego nie mogę tak zrobić. Chyba że będę przez dwadzieścia minut uciekał. Nie, to trochę... Dobra, kiedy indziej się to zrobi, mniejsza. Um, no. Chciałem tego achievementa zrobić, co ostatnio próbowaliśmy. Eee, że bez strzelania, ale no cóż. Mm, tak czy siak to... E, nie chcę robić właśnie, tak jak mówię, serii z czegoś, czego nie jestem pewien, czy będę grał za bardzo, a chciałem zrobić serię z karcianki um, Legends of Runeterra. Eee, bo, no, no bo stwierdziłem, że ej, fajnie by było wrócić do tej gry, ale tak się waham, że w końcu doszedłem do wniosku, że kurde, już tyle tych serii będę robił, że no nie wiem, czy, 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 czy to się opłaca w ogóle tak co chwilę z nowej gry, zamiast... Mam już tyle tego, że po prostu Wystarczy na razie. A mam tego, naprawdę uwierzcie mi, że mam tego jeszcze masę. Więc jakbym miał tak zacząć po każdej, yy, po serii każdej z gier, jakie mógłbym tutaj z wami grać, to naprawdę byłoby tego wręcz za dużo. Więc yy, odpuszczam sobie póki co. I zobaczymy. Ała, co ja robię? Jezu. Oszalałem, no. Dobra. Mm. Zdobyte... Zdobądź serce dusz, zwiększ maksymalny limit. No, spoko. Zawsze na propsie takie coś. Coś ciężko mi idzie. Tym razem, nie wiem, jakoś... Yy... Jakoś tak, nie wiem. <laughs> Gorzej niż ostatnio. <laughs> Tak mi się wydaje. Może... Może, nie wiem. Inne ulepszenia i dlatego, czy coś. Eee... Pieruny. Pieruny fajne. To wiecie co, to może jak pieruny, to ja sobie wezmę taką jedną synergię fajną. Generator, naładowanie... Nie, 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 nie generator. Mm. Gdzie to było? O, mistycz... Yy, znaczy nie, yy, przeciążenie. Mistyczna elektryczność plus podpałka. Kiedy piorun trafia przeciwnika, który płonie, stwórz eksplozję, która zadaje dwadzieścia pięć obrażeń. To może być fajne. To może być bardzo fajna synergia. Um, tak. Czyli mistrz... A nie, mistrzyni elektryczności. Nie wiem, jakie... Co ja przeczytałem w ogóle? Nie, nie wiem. Mniejsza. Mm, będziemy próbowali sobie ogarnąć to, bo się wydaje być bardzo fun. Więc tak, idziemy w pod pioruny i pod ogień. Może? Chociaż w sumie ta synergia mogła być fajna też do miotacza ognia, w sensie do broni miotacz ognia. Ale po kolei, po kolei, tak jak wam to mówiłem zresztą ostatnio. Te pościgi, te wybuchy. Jesus. Te punkty, dużo ich. Mamy już mistrzyni elektryczności. Nice.
Bardzo dobrze. Okej. Nie wiem, czy ja... Nie staram się cokolwiek mówić, ale szczerze mówiąc, nie wiem, co mogę, więc... Sorry z góry. Mm, ale mam nadzieję, że i tak zostaniecie, żeby sobie pochillować. Mm, czy coś. Um, szybkostrzelność. Albo oko cyklonu. Oko cyklonu jest zawsze fajne. A co tam ja jeszcze miałem? Hmm, dobra, niech będzie oko cyklonu. Ja lubię tą, tę umiejętność. O właśnie. Jest bardzo... O, jest bosik. Siema. Ty, kolego, zadajesz ponoć większe obrażenia, nie? Ja dopiero teraz w ogóle... Nice. Mm, zacząłem słyszeć... A, zapomniałem, że przecież ja mam ten. Mogę sobie... Okej. No tak. Eee... Nie wiem, zapomniałem, co miałem mówić. Dobra. Inne, daj. Um... Ciulowe. To może niech będzie ta szybkostrzelność. U. O, dobra, fajne. To był dobry wybór. Jak z takiego małego karabinku strzelam teraz. Okej, ja już nie muszę strzelać, nice. Czyli to już jest ten etap. Nie minęło nawet pięć minut. O! Soul Link! Tego nigdy nie miałem. Zdobyte serce duszy. Yy, nie, zdobądź serce duszy, przepraszam. Gdy stracisz serce duszy, wrogowie również stracą osiemdziesiąt procent maksymalnego zdrowia. Nie działa na wrogów bossów. Bierę. To jest ciekawe. Bardzo ciekawa umiejętność. Więc sobie ją wezmę. Dobra, przydałoby się troszkę punkcików nazbierać. I am Pac-Man. Mam już cztery soul... Miałem. Cztery soul hearty. Myślałem, że maksymalnie można mieć dwa, ale okej, nie narzekam. Bardzo do dobra wiadomość. Mm. Czy dasz mi coś ciekawego? W sumie magnes. Niech będzie. Więcej punkcików będzie się zbierało, szybciej się będzie levelowało i szybciej będziemy zdobywać ulepszenia, więc to jest jak najbardziej też, myślę, opłacalne.
Sorry, że tak cicho jestem, ale naprawdę w sumie nie wiem, co mówić, nie przygotowałem się. Okej. Mm. Hmm. Dobra, moment. O, jest. Mak ognia. Dokładnie tego, co, co, tego, czego potrzebuję. Spoduj! Dobra. Nie w drzewo. Okej, nice. To było fajne. Uś! Dobra. Okej. Wiem, bardzo satysfakcjonujący gameplay. Świetny content robię. dziesięć na dziesięć. Nie wiem, co się dzisiaj ze mną dzieje. Ale tak. Yy, no, to było do przewidzenia. Okej, um, to jest zawsze świetna umiejętność, więc sobie ją wezmę. Mogę chodzić i strzelać i, chodzę, i strzelanie podczas chodzenia mnie nie spowalnia. Dobra. E, wszyscy, wszystkie zadania mają... O nie. O nie, nie, nie. Nie, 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 jestem tu tanki. To by było strasznie słabe, moim zdaniem. Wszystkie obrażenia są zwiększone przez premię prędkości ruchu, zadawane obrażenia są zmniejszone piętnaście procent. Chyba to sobie wezmę w sumie. No, będę trochę szybszy. Zawsze się takie coś przyda, żeby móc ich omijać, unikać szybciej, bo to w sumie trochę też o to w tej grze chodzi, jakby nie patrzeć. Więc no. Okej. Mocne obrażenia. Obrażenia od ognia wzrasta. O! To mi się podoba. To mi się jak najbardziej podoba. Dobra. Musimy zbierać więcej punkcików. Zdecydowanie. Mamy dopiero piętnasty level. Uuu. Co on tak nagle szybciej? Czy tam ona w sumie to jest? Pardonsik.
Okej. A, coś innego może? Coś lepszego? Nie? Hmm. To brzmi kusząco. Okej, nie czuję różnicy. Szczerze. Nawet mam wrażenie, jakby było gorzej, ale dobra. Mniejsza. Iś, kurde, się zagapiłem. I widzicie, co robię. Prawie, żebym wlazł w typa. Mm, okej. To było <laughs> bardzo mądre z mojej strony, ale okej. To, to było planowane. Yy, kojące ciepło. O, jest podpałka. Perfekto. Teraz będzie coraz ciekawiej. Tylko potrzebuję tej synergii. I ulepszenia broni. Bo jest jedno takie fajne ulepszenie chyba do tej broni, jeśli dobrze pamiętam, które robi fajne rzeczy. Dlatego, no... Nie wiem, ja w tej grze nie ma o czym gadać, szczerze. Znaczy, niby jest. Na przykład w sumie w filmie Guess Who's Back na moim głównym kanale przecież tam cały film ten komentowałem, więc niby... Próbujemy coś innego. Hmm. Dobra. To może niech będzie smoczek w sumie. Więcej ognia. <laughs> Czemu nie? Mile widziane. Ała. Oberwałem. Okej. Kurde. Za dużo ich się tu zbiera. Ała, no. Dobra, nice. O, jest! Pięknie. Są eksplozje już. Pięknie. Nie pie- ale gorzej już z tym, że oni są za blisko mnie. Dobra, musiałem troszkę im uciec.
Ale się wracamy, żeby zebrać... O, właśnie. Wspaniale. Mam wrażenie, że troszkę mało obrażeń zadaję. Co mnie troszkę martwi. O, właśnie. Pierwszy i ostatni trzy... Dobra. Twoje pociski mają trzydzieści procent szans na zadanie. Odbijanie się pocisk... A nie, to nie to, o nie. No dobra. Trickshot. Nie wiem, to brzmi po prostu fun. O, właśnie. Dobra, to szukamy innej synergii. <laughs> Um, nie wiem, niech będzie może plaga śmierci w sumie. Twoje pociski ten... A nie, przepraszam. Tutaj nie to czytam. E, Przeciwnicy zabici przez klątwę przekazują ją pobliskim przeciwnikom. I to jest bardzo, bardzo fun też. E, Czekaj, tylko co to było trzeba zrobić? Moment. Mm, rytuał i pociski żniwiarza, okej. Let's try this. Shall we? Mm, robi się w sumie trochę niezręcznie. Ale okej. Damy radę. Mamy już boską tarczę. Przydałoby się jej w sumie więcej. Szczerze. Też jest na to synergia niby. Ale dobra tam. O nie, te siury już się zaczynają pojawiać. Pozbierajmy punkciki, póki możemy. No właśnie. Czyli tak, pociski żniwiarza to będzie tutaj. O, więcej obrażeń. O, tak. Zdecydowanie tak. Pięknie. Dobra. Ile mamy? dziewięć minut na liczniku jeszcze, okej. No to co? No to lecimy na spok... Mhm. Na spokojnie, tak. Powiedział co wiedział, po czym się zagapił znowu. Nie wiem, ja coś dzisiaj się nie mogę skupić. To jest troszkę dziwne, choć dać radę damy raczej, nie? Ale wiecie.
Może ja faktycznie powinienem troszkę defensywniej zagrać? Choć z drugiej strony najlepszą obroną jest atak, co jest troszkę faktem. Ale no... <laughs> Muszę się podrapać. Jezus Maria. O, smoczek się wykluł. Ała. Znowu przejąłem na siebie jak skończony idiota. <laughs> Nie no, może aż tak to nie, ale muszę się bardziej skupić. Dobra, nice. O, jest bosik, hejo. Hejo, szkała. Punkciki. Um, kurde, szczerze, to jest, to jest ogółem fajne, więc niech będzie. O, wow. Dobra, nie, ja się muszę stąd ewakuować ewidentnie. I zacząć grać rzeczywiście naprawdę bardziej safe, bo robi się serio nieciekawie. I może jednak zrobię tą synergię z bardziej safe, czyli um, miecz i tarcza. Kiedy boska tarcza nie, czyli boska tarcza i sprawiedliwość, okej. Po prostu w skrócie za każdego killa czas odnowienia boskiej tarczy się zmniejsza o sekundę. Boska tarcza i sprawiedliwość. Zapamiętać trzeba. Chociaż, czy mi się chce na pewno aż synergię robić? Nie, nie wiem. Chyba nie jest aż... Nie wiem, zobaczymy, dobra. W sumie próbujmy oklepać tego może bossa. Jako... Nie, dobra, dobra, dobra. Ewakuacja. Okej, fajnie. Ała. Świetnie. Kurde. Ja pierdzielę. Co się dzieje? Za dużo ich. No, ty no masz. Ja nie wiem. No, no. Kurde. Jest tragedia. Pięć minut. Proszę cię, no. Teraz to ja naprawdę nie będę się za bardzo odzywał, bo staram się skupić. I to tak hardo. No nie. Jest po prostu za dużo. No nie, no i padnę.
Czy naprawdę znowu się nie uda? Moment, chwila przerwy, muszę sobie wziąć oddech. Okej. Okej. Okay. Ej, dupa, kurde, z tym oddechem. No dobra, nic. I tak jakoś dzisiaj kiepski dzień jest na to. Nie wiem. Co, ten, co by na to, żeby może wrócić sobie do tej postaci oraz do tej broni kiedy indziej, a w następnym odcinku spróbujemy sobie już czegoś innego. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam spodobał i mam nadzieję, że widzimy oraz słyszymy się w następnych. Na razie, no i cześć.